Tabliczka Ouija stała się obiektem mnóstwa bajek, które najczęściej nie mają w sobie zbyt wiele z prawdy. Ludzie twierdzą, że nawet przez posiadanie takiej tablicy może nas coś opętać, podczas gdy Ouija to przecież nie żaden magiczny artefakt, ale zwykły przedmiot, który sam z siebie nie ma żadnej mocy. Równie dobrze można z duchem komunikować się poprzez papier toaletowy, ale po prostu tabliczka z literami jest zwyczajnie bardziej praktyczna. Można ją kupić albo stworzyć samemu. O stworzeniu takiej tablicy z pewnością pojawi się osobny filmik. Zacznijmy od pytania, kiedy można wywołać ducha? Z pewnością należy z tym poczekać, gdyż chwilę po śmierci duch czuje się zagubiony i należy dać mu czas, by był w stanie porzucić świat materii, a nie namawiać, by był tutaj dalej. Ducha wywołuje się, gdy naprawdę jest nam to potrzebne i tylko wtedy. Jeśli chcemy wywołać ducha, niezbędne jest pozbycie się wpojonych prawd, takich jak, że przywołanie duchów jest złe i jakiś diabeł zawsze będzie się pod niego podszywał. Najważniejsze, by pamiętać, że podobne przyciąga podobne, więc musimy siadać do przywołania ducha ze spokojem, a nawet uśmiechem, a nie ze strachem. Praktyka przywoływania jest podobna do rozmowy w internecie. Nie wiemy, kto jest po drugiej stronie, dlatego należy zawsze zachować ostrożność i informacje otrzymane od ducha traktować z dystansem. Seans wykonuje się w 4 do 7 osób, a przed nim należy pomodlić się do swoich przewodników o ochronę i zaśpiewać jakąś radosną piosenkę, dzięki czemu rozbudzimy w nas pozytywne wibracje. Medytacja przed seansem również jest pomocna. Warto także okadzić przed i po pokój białą szałwią, a potem go wywietrzyć. Na początek seansu, gdy już wasze palce znajdą się na wskaźniku, niech wyznaczona osoba zada pytanie, czy jest tam kto? I gdy wskaźnik pokaże tak, należy poczekać, aż powróci on do swojego centrum lub poprosić ducha, by to uczynił. Potem dalej należy zadawać pytania, ale tylko ta jedna wyznaczona osoba. Po otrzymaniu odpowiedzi o obecności należy zapytać, czy duch w ogóle chce z nami rozmawiać, a także na przykład, czy ma wiadomość dla kogoś z nas. Na koniec należy ducha grzecznie pożegnać i podziękować mu. Pełny artykuł o pracy z tabliczką Ouija i wywołaniu duchów znajdziecie w linku w opisie.